Ależ tu będzie się działo, jeżeli te kartony będą całe. Clara Barson, Alicja. O nie, o nie.
Zaraz sprawdzamy.
Kolejna Clara Barson. Zaczynamy otwieranie nie przez rozrywanie. Lakę. trzy, dwa, jeden. Zaczynam od pierwszego. Co ty na to? Co widzowie na to? Dobra, stan już jest trochę w opłakanym stanie.
Stan dostateczny.
Ja bym powiedział nawet mizerny.
Trójeczka.
Dobra, pierwszy karton, a jeszcze chyba z sześć, siedem przed wami. Alicja.
Sklejenie czarów.
U.
A to już trochę lepsze w stanie.
To już trochę lepsze, szpileczki. Nie, nie lepsze.
Jakieś, jakieś tam, jakoś tam złotko jest jeszcze pod butem.
Przetarte, tak konkretnie. trzydzieści sześć rozmiar.
Kolczyki?
Podkowy.
A, podkowy. A, to tak, tak, do obcasów. <laughs> Kolczyki do butów.
Trzecia. <laughs> Trzecia Clara Barson.
O.
Podwójne klapki. Naomi.
Na, ka na każdą porę roku.
Co jest? Nie, nie wyrzucał w dobrym stanie, w bardzo dobrym stanie, tylko w dostatecznym. No jeszcze sporo jest szans. Jensen, kolejne pięć prób.
Mamy pięć bramek.
<laughs> Tak, pięć bramek. Czy będzie ząg, czy będzie kot? Panie Zygmuncie, Naomi, otwieramy.
Pierwsza bramka.
No nie wiem.
No nieźle, nieźle.
Nieźle, lepiej niż poprzednie.
Takie korkowe jakby.
<laughs> Korkowe.
Mam na myśli te
To może czwórka. Czwórka będzie adekwatna.
czwóreczka, czwóreczka.
Adekwatna. Dobra, Naomi. Kolejne Naomi zostawimy na deser.
Aha.
Wędrujemy dalej.
Bramka numer trzy.
W bramkę numer trzy.
Aha. To już jest trójczyna, trójczyna.
Eee, Oj.
Nawet minus trzy, minus trzy.
Dwójka. Albo minus trzy. Może i minus trzy będzie lepsza ocena. No witaj, Clara Barson. Weź się trochę zreflektuj.
Teraz podobno dwójka też dobra ocena. <laughs>
<laughs> O! No, powiedzmy, że tak trzy z plusem, może czwórka z minusem.
Tak myślałem, trzy, trzy z plusem.
Butikowy sklep, widzowie. Dziękujemy za łapki, komentarze, subskrypcje. Czytamy wszystko na bieżąco. Jesteśmy z wami.
Bramka numer pięć masz. Bo jedna ominięta tu.
No tak. Upsa, o, owinięte w papierek.
Co to tak zapakowane? O.
Dziękujemy, że z nami jesteście.
A na każdą okazję, na każdą okazję, na każde porę roku.
To masz na parę, na porę roku Japonki. Troszeczkę lakę zdziadziały.
Troszeczkę przechodziły.
Na pewno nie amerykańskie. No to teraz ten deser, ta Naomi, ta szansa.
Zostawiłeś bramkę numer dwa.
Ile warta może być?
Otwieramy bramkę numer dwa.
Warta tysiąc złotych. O, dobra, dobre, dobre, poczekajmy.
O.
Podobny styl do pierwszej Naomi.
Tak, tak.
I chyba Naomi wygrywa. Czwórka z plusem, jak najbardziej. Widzowie, śmietniki zaskakują, śmietniki pokazują swoje prawdziwe możliwości. A to dopiero początek, przedsmak maratonu. A może dobrze znane pudełko Adidas i jego zawartość.
Jak na wagę jest tam coś?
Miodowe buty. I są miodowe. Znaczy nie miodowe, białe. <laughs>
Białe.
W dobrym stanie.
Lodowe, nie miodowe.
Już nie. Już nie w dobrym.
Aha. O, przeważnie tak buty potrafią pękać w tym miejscu.
Wołają papu. Trzeba je nakarmić. Buciki bucikami. Chatka chatką.
Dla każdego coś dobrego.
Ta szkatułka drewniana przykuła moje oko.
A mnie ta torebka bardziej interesuje.
No fajna, fajna. Do zbierania, zbierania wielkich klejnotów i diamentów.
Klejnotów.
Co tam, osa?
Osad, jak zwykle.
Do kolekcji japoński domek. A właściwie nie japoński, nie tokijski, tylko szklarska poręba.
Tak myślałem.
Cóż to w środku się ukrywa?
A ty nie od tego domku?
Mówisz? Będziemy go składać?
Taras? Taras?
Będziemy go składać, mówisz? Franco. To jest na żywo. Za chwilę ludzie wyrzucają śmieci, więc przeczekałem ten moment. Głośniejszy.
O! Co tam, Franek, kryjesz?
A Franek kryje gierkę. Warcaby. Wycieczki po Europie.
Jensen, niedługo wybieramy się do Finlandii.
Uważaj, bo osa siada na, na ręce.
Do Finlandii, Helsinki albo Belgia. Albo Grecja i Saloniki.
Klapki dla Agatki.
Tak, takie fantastyczne.
Biel.
trzydzieści osiem rozmiar. Blue Line. I to takie małe niedopatrzenie z mojej strony. Okazuje się, że to jest skarbonka. Będziemy wrzucać lakie monety zdobywane, znajdowane na śmietnikach. Tutaj będą duże skarby. Metalowe pudło. Herbatowe.
Herbatka u tatka.
Herbatowe.
Jakby coś, jakby coś.
Chyba mocniej przycisnąłem. Będzie ci ciężej otworzyć. Niby grucha, ale tak słabiutko.
Poczekaj.
Co?
To chyba zawiaski są. Trzy, dwa.
Dwa, jeden herbata. Uka...
Herbatka u tatka.
Ojej.
O je, to nie herbatka.
To jest taka bransoletka dziecięca. W fioletowym kolorze.
I
I?
konik na bez biegunu?
To, tak, Little Pony. Jednorożec. No zaskakująca zawartość. Nie herbata. Nie płatki.
Nie kawa.
Otwieranie przez rozrywanie.
Ale nie ma uchwytu.
Zaglądanie przez trzepanie.
To jest łatwo.
To jest właśnie styl Gang Olsena.
Ręką.
Lionoskopia na całego.
O.
Szufladeczki. Trzeba je będzie troszeczkę rozszerzyć, ujawnić tajemnicę, nieskończoność.
Poczekaj.
O, zaczynasz od środka, widzę. Eee, co jest? O, coś tam gruchało. Coś tam gruchało, lakie. Od góry?
A to u góry to nie ma. Tu jest.
Mamy, mamy skarby. O.
A co tu gruchało?
No, od tej góry lub od środka.
A ta się otwiera tu?
Musi, może od samej góry. Pół godziny temu, pół godziny, <laughs> pół godziny później.
Tu się od góry otwiera, ja tu chciałem wysunąć. No.
Co tam jest? Pędzelek?
Pędzelek. To ty tak nas zwodziłeś.
Aj, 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 aj. Można i otworzyć ten worek. Mogą być zaskakujące rzeczy.
Chemia. Weź latarkę na chwilę wyłącz.
Czysty.
Czysty.
Można wziąć do pisania.
Czysty zeszyt.
Na notatniki. Fizyka.
Fizyka, E równa się M C kwadrat. Czy będzie ten sam schemat? No nieprawdopodobne, nieprawdopodobne.
Tak. A jednak, a jednak. Jakie teraz mamy przedmioty?
Język polski i historia. Wszystko przygotowane pod tematykę lekcyjną. No i jak to skomentować? Czasami brak słów.
Po prostu trzeba wziąć teraz na nowy rok szkolny i pisać.
No tak, tak.
Była przygotowana do pisania, ale
I to wyrzucone tuż przed końcem wakacji. Ponoć człowiek uczy się na błędach, ale jak widać na tym przykładzie nie każdy wyciąga z nich wnioski. Którędy skarby wrony? A, w każdym kierunku. No ta. Otwieramy i reklamówki. Niezwykle mnie interesuje zawartość.
chyba przez rozływanie pójdzie.
I to jest piękne na śmietnikach.
Chociaż
Nigdy nie wiesz do samego końca, co się trafi, co się znajdzie, jakie odkrycie.
jaki koszyczek.
I choćby to właśnie.
Jaki koszyczek z cebulką.
No czuć, czuć cebulę, lakę nie płacz, tylko...
A, jak cebula to i mar yy, pomidor na sałatkę.
I pomidor. Tylko nie płacz, lakę. No, takie niespodzianki.
Aha, to drewniane chyba jest.
Kurde no. No takie miniatura, fajna, fajne buty damskie. trzydzieści trzy. Wojtyłko. Wojtylko! O, piesek. Nie zauważyłem cię. Zobacz, że pieseczku, jakie wypolerowane buty.
Mnie buty niepotrzebne, powiedz. Kot w butach, ale pies w butach nie słyszałem.
<laughs> No, no to mamy już nową mowę.
Nie? Piesek? <laughs> Jak kot to i pies, nie? <laughs>
Dobre pytanie, co się ukrywa w tej reklamówce?
Ale czy całe?
Ostrożnie.
Ostrożnie, bo nie szkło, tylko puzzle. Grzybobranie. Edukacyjna gra planszowa. Proszę bardzo, Lakę. Zaraz te cudeńka dostaną drugie życie. Boso albo w ostrogach. Który ty jesteś, po lewo czy po prawo?
Po lewo.
Powodzonka! I jeszcze zaglądamy do tej reklamówki. I mamy wodomierz, czasomierz, odtwarzacz M P trzy. Kolejny, samochodowy. No i uchwyt.
Do telefonu samochodowy.
Dokładnie. pięć złotych warte. Zakładam, że ten kotek śni o śmietnikowym raju. Śpi, śpi, śpi. <laughs> Szczęki trzy. Jurassic Park. Wow.
O, to jest już poważniejszy. To pewnie
Pewnie chodzi, nie?
na baterię.
To co myślicie, że dinozaury wyginęły przez uderzenie asteroidy? Czas je reaktywować na nowo. O kurde, zadziałał od razu, za pierwszym razem.
Czekaj, postawię go może. Zobacz.
<laughs> Uciekaj, czekaj.
Kieruje się w moją stronę, zobacz.
Wow.
O.
On tańczy. To ten z tych niegroźnych. Wow. Pajkę obrotowe zrobił koło. Uuu.
O, o.
Daj mu, daj mu się wyszaleć.
Wyszaleć. Poszedł od nas.
Trzymaj się, Tyranozaur Rex. Mam nadzieję, że nie jedno dziecko jeszcze uszczęśliwisz swoim chodzeniem i tańczeniem. <laughs>
cztery, cztery, osiem, ośmiornica.
Masz aracho-, arachnofobię? No to sprawdzamy pająka. Spider-Man.
Nie ruszy się? Brakuje mu pajęczyny. Du, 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 du. Cyfrowy dekoder satelitarny. Na pewno? Czy aby na pewno?
Szklanego nie widziałem dekodera.
No to trzeba delikatnie, bardzo delikatnie się z tym obchodzić. Szklaneczki, fantastyczne wzory. Złociste. Raczej nie popękane. Nic nie zbitego. No ale widzowie, każdy jest inny. Każdy jest inny. Jedno na drugie nałożone. Szklanki, kieliszki. O, w tym przypadku mamy trzy... Czekaj. Ten jest zbity.
To słoneczniki?
Ten jest zbity, niestety. Tak, słoneczniki. Pierwszy. A osy dalej nie dają za wygraną. Drugi i trzeci. O, taki nadzwyczajny kieliszek. Ciekawe, czy to są lata P R L.
Pewnie tak.
Pewnie tak. Mówisz tak? Jeszcze taki. Co to dokładnie pisze? Doppelherz. No to nie wiem, czy to jest akurat wskazane, <laughs> aby popijać plus, plus osiemnaście. Procenty.
Zależy, co będziesz popijał. Może lekarstwo popijać.
No może tak, z problemami sercowymi.
Lekarstwa są różne.
Okej. Sprawdzone. Tutaj troszeczkę dziecko małe płacze, więc trzeba na cicho. Dzisiaj totalne otwieranie wszystkiego. Ten karton trzeba zbadać.
Otwieranie?
Przez rozrywanie.
Nie, przez otwieranie.
Ultra.
Proszę do otwierania.
Proszek.
To
Dobra, to był fałszywy karton. Lakę. Przyglądamy się temu kartonowi. I mam mieszane uczucia. O kurde.
O, jaki fajny piesek.
Ale fantastyczny. Co to, jamnik? Czy Rottweiler? Siemano, Oliver. Wracasz do żywych. Mógłbyś trochę nutki zadowolenia wyrazić. Muppet Show. <laughs> To, co było w śmieciach, teraz będzie na wolności. A co dokładnie? I uwaga, o wąż.
Boa.
Nie wrzucamy brudnych zabawek, brudnych maskotek do kontenerów P C K, jeżeli już to dobrze sprawdzone i czyste. Ze zapachem świeżości, żółwie ninja, Donatello, Raffaello czy Michelangelo. Gdzie masz drugie oko? Także bez obaw, bez obaw panujemy nad sytuacją, ratujemy co się da razem z wami. Mapetowie w akcji. Mapetowie w akcji.
Co taki byszczak?
Cześć Lakie.
Co to za byszczak?
Cześć Tygrysku. Cześć Nemo. Płyń, płyń, proszę, płyń. Masz troszeczkę wody.
Przez morze, oceany.
<laughs> Misiu chyba przespał całą zimę. Dopiero się budzi do życia. Plus zajączek, króliczek wielkanocny. Niedługo i przyjdzie na ciebie czas. Po lewo lekko ubrudzone, a po prawo czyściutkie. Także staramy się jak możemy, wręcz skrupulatnie i drobiazgowo. Żeby nie było, ale i tak mam nadzieję, że nam ufacie. Wzajemne zaufanie to podstawa.